W dalszej części rozmowy prosimy o odpowiedź na kilka pytań oceniających naszą pracę. Naszym celem jest przede wszystkim wykorzystanie Państwa uwag do poprawy naszych procesów i podniesienia jakości oferowanych Państwu usług. Zebrane podczas rozmów z klientami oceny i sugestie są cyklicznie przekazywane kierownikowi działu. Pozwala nam to na ciągłe doskonalenie procesów oraz zmianę oferty naszych usług tak, aby były one dostosowane do Państwa potrzeb.
Okej, bardzo cenna uwaga. Myślę, że rozważymy uruchomienie takiej usługi w najbliższym czasie. Myślę, że jak na razie możemy zaproponować panu Bochenkowi wykonanie tego poprzez outsourcing, tak żeby go nie angażować w przemieszczanie samochodu do innego serwisu. Natomiast ja rozpoznam sytuację co do ewentualnych zmian w infrastrukturze, potrzebnych szkoleń pracowników, tak aby uruchomić taką usługę na przyszłość u nas. Bardzo cenna uwaga, także myślę, że pomoże nam rozszerzyć ofertę naszych usług.
Państwa uwagi i sugestie traktujemy w sposób poważny i staramy się jak najszybciej reagować na wyrażone oczekiwania i sugestie. Dziękujemy za Państwa cenny wkład w poprawę naszej pracy. Ponieważ marka Volkswagen prowadzi centralne badania zadowolenia klientów, kilka tygodni po wizycie może się z Państwem skontaktować osoba wykonująca badanie dla producenta pojazdu. Będzie nam miło, gdy podczas ewentualnej ankiety wykonywanej przez firmę Volkswagen ocenią nas Państwo na poziomie szczególnie zadowolony.